Kto to? Kto to wita? Ojejku, jejku, no chodź, Miluńku. Chodź, Milusiu. Chodź, Miluniu, chodź. Cześć, kochanie. Cześć, kochane moje. No co, już torby, tak? Pierwsze torby. A ja to co? A ja to co? No co? No co, Miluniu? No, no chodź, kochanie, chodź. Buzi, buzi musi być, tak. Moje kochane, tak. Moja niunia, tak? Moja kochana, moja, moja, moja. Moja. No chodź, no chodź, kochanie. No chodź, no chodź. Ojejku, jejku, kto tak skacze. Już, już, już. Jak my się musimy wycałować, jak pięknie. O, tak pięknie my się musimy wycałować, tak? Jestem, kochanie, jestem. Moja kochana, moja, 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 moja. Moja Milenia, tak? A kto tak biega? Kto tak biega? Kto tak biega i merda ogonkiem? Kto? Miluńka nasza kochana, tak. Nasze kochane psisko. Nasze kochane psisko. Nasze kochane psisko, tak. No. Okej. A jej, a jejka, jejka. No już, no już, miziu, miziu. Miziu, miziu trzeba zrobić, tak. Nasze kochane szczęście takie. Tak. Nasze szczęście. Ty jesteś nasze szczęście, Miluniu. Tak, kochanie. No, będzie buziaczka, tak? No tak, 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 kochanie. No, no, jeszcze, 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 jeszcze. No, jeszcze, Miluniu. No co to? Ojejku, jak ona się cieszy, kochane nasze. Ojejku, jeszcze skacze. Tak, moja niunia, moja, moja. Ojejku, ty mnie wyliżesz. Uuu. No już, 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 już. Tu poliki, tu, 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 tu. Tu wszystko, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Już, tak? Tak, już, już, już. I co teraz? I co teraz, Miluniu? Torby? Dobrze. Dobrze, tam coś jest dla Milusi. Jest coś dla Miluni. No dobra, to papa. <laughs> Tak, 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 kochane. No jejku, jejku, a morda ten ogonek. Merda, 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 ząbek pokazała. Tak się śmieli ucieszyły. Co ja to? Tak, Milońku, no. Wstajemy. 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 Chodź do mnie. No, ja mam przyjść? Dobrze. Ja będę mizać, tak? Będę miziu, miziu robić. Uch ty, uch ty, kochany ty. Tak? Nasza kochana Milunia? Da? Ty ogonek tylko morda. Uch, uch, o, no już, już, kochany, już. Tak, okej, wszystko? Już dobrze, już dobrze. To było powitanie. <laughs> Pa, pa. <laughs>